Dzień dobry, dzisiaj jesteśmy z panem Stanisławem, pewnie go na pewno znacie.
Witam serdecznie towarzystwo.
Dzisiaj jesteśmy w salonie Bagienny Drapieżnik. Pan przyjechał, żeby przedstawić Garbolino, tak?
Tak, właściwie to dwie firmy mnie tu sprowadziły. Przyjechałem z Maćkiem Ziembickim Garbolino Polska na wycieczkę do Zielonej Góry i do Legnicy, miło. A przepraszam, do Legnicy i do Wrocławia. A przy okazji przywiozłem trochę nagród w imieniu firmy M C Karp, która również w tym sklepie ma swoją ekspozycję. I przedstawić po prostu tę ofertę, porozmawiać z ludźmi, spotkaliśmy się, pogadaliśmy.
Tak.
Bardzo miły dzień. Właściwie to już kończymy dzień, więc pozwolę sobie na te kilka słów pozdrowień dla tej nowej, wspaniałej youtuberki, bo mamy. Miło.
Dziękuję. Dopiero zaczynam, zaczynam, ale mówię, może się to jakoś rozwinie.
Kiedyś trzeba zacząć. Życzę sukcesów na tej drodze.
Dokładnie. Tak, dziękuję ślicznie.
Miło.
Może coś ogólnie o jakichś nowościach.
To jest tak, co dwa lata każda szanująca się firma, w tym Garbolino, ma jakąś nową ofertę. W tym roku Garbolino przedłużyło serię esencjali. Mówimy o wędkach do federa i do odległościówkach. Są to wędki bardzo wysublimowane, bardzo cieniutkich blankach. No to jest feder, który obsługuje osiemdziesiąt, nie, sześćdziesiąt gramów, ale jest bardzo cieniuteńki, jest zgrabny. Są federy również czterysta dwadzieścia, to są wszystko nowe wersje. Mają y, taki graniasty uchwyt, żeby się nie ślizgały na końcu i opierały pod łokciem. Popracowali nad federami, chociaż ja poprzednią serię używam tą złotą Garbolino Essential Gold i muszę powiedzieć, że te wędki to już jest jeszcze krok w przód. Ja nie wiem, gdzie, dokąd to zmierza, ale to już naprawdę daleko zaszło. Wspaniałe odległościówki, wspaniałe federy, sztyce, bardzo mocne, dwu, dwugwintowe sztyce. Kosze na dole mamy pod nogami, kosz wędkarski Garbolino. Jest to naj, chyba najlżejszy kosz, na pewno najlżejszy kosz na rynku. Charakteryzuje się bardzo fajnym, w ogóle wszystkie narzędzia Garbolino są otwierane. Można je w dowolnym miejscu zapiąć na nogę i odpiąć i zdjąć.
To fajnie, trzeba prze ten, tak.
Tak, nie potrzeba, no na przykład masz fotel wędkarski, nie? I fotel jest w tym miejscu, tu jest siedzisko i tu jest uchwyt.
Tak, tak, ja mam właśnie fotel.
A to można sobie zdjąć, powiesić pod nogą, nad dołem, tak, i zaczepić.
Właśnie, a nie tylko na.
Ja tu przełożę specjalnie, żeby pokazać. O tyle to wygląda i umieścić, jest gotowe. Podobnie z półkami. Półki też są zapinane tymi uniwersalnymi, tylko po jednym mają, bo nacisk półki powoduje, że po jednej wystarczy.
Mhm.
<clears throat> Sam fotel jest tak lekki, ja go zaprezentuję. Zejdź troszkę na dół. Posiada system klików, czyli jak na dole znajdziesz uchwyt do nogi, To noga się wysuwa.
Ale fajny.
Ustawiamy go w jakiejś określonej pozycji, klikujemy i kosz jest ustawiony.
O kurczę.
Jest bardzo lekki. Jest to najlżejszy kosz w tej chwili, w tej klasy na rynku. Ma bardzo fajną ergonomiczną półkę, ten y, pod nogi, nie niszczy się ten, ta półka. Jest to fajne. To kliki są tutaj trochę nieszczęśliwie zmontowane tu na sklepie, ale powinno go być widać niebieski taki. I kładziemy go.
Tak, tak widać. Fajne rozwiązanie, bo można bardzo szybko sobie to nie zmienić, a nie trzeba kręcić.
Tak, wiesz co, złożenie, jest to w sumie kosz bardzo lekki. No ja się nim posługuję no, ze względu też na wiek, bo są kosze stabilne, bardzo ciężkie i dobre. Natomiast ten, mam przyjaciół, którzy czasami pomagają mi tam zanieść to do auta, to oni pod pazuchą go trzymają, nie, i idą z nim jak dzieci. No ja wożę to transportem elektrycznym, ale mam taki, to jeżdżę. Ponadto Garbolino potwierdziło obecność na rynku dobrych ubiorów, bo to, co tutaj się dzieje, łącznie z tymi kangurkami jednokieszeniowymi na piersiach, poza kurtki rozpinane, odzież. Już ta najnowsza seria posiada takie y, niebieskie wkładki. No bardzo fajno się prezentuje.
Ładny design ma.
Kolega, tak, nie wiem, nową mam tą kurtkę, bo mam i starszą. Bo na ryby szkoda mi czasami nowych, więc ubieram starsze. I bardzo fajne, nowe czapeczki Garbolino, bardzo, bardzo eleganckie, z przedłużonym daszkiem, więc spławikowcy sobie je cenią. My, federowcy, wolimy czapki z szerszym kątem widzenia i one są fajne. Wszystko bardzo starannie wykonane techniką haftu, więc takie nieniszczące się te napisy. Czapka bardzo solidna i jakby się przyjrzeć pod światło, to ma tysiące drobnych dziureczek.
Czy jest dobra wentylacja.
Oddycha, tak, wentylacja tej czapki. No już nie mijam półki, bo półek, tu mam bałagan, bo konkurs żeśmy przed chwilą zamykali, ale w tych półkach są i takie z takimi kuwetami, ale są również półki ze stałą półeczką o przeróżnych rozmiarach, łącznie z kątowymi. No tu nawet nie było gdzie...
Tam kawałek dalej jest, jest chyba ten z siatką.
Tak, ale tu nie było akurat gdzie tego zaprezentować. Ponadto ja <clears throat> dzisiaj siedząc na Garbolino prezentowałem ofertę firmy M C Card, więc y, muszę powiedzieć, że zainteresowanie i jedno, i drugie, zresztą chyba też tam jakieś twoje zainteresowanie było, tak, tak.
Jest, jest.
No więc y, muszę powiedzieć, że bardzo udany dzień, kończymy go już, nagrody rozdane, zdjęcie wspólne zrobione, tylko pozdrowić. <laughs> Tylko pozdrowić.
I super. I ja dziękuję bardzo
Ja też dziękuję Ci za spotkanie, bardzo miłe.
za spotkanie, za mały wywiad, przedstawienie oferty. Także do zobaczenia.
Wędka, zanęty trzykilowe. Tu jest nowa zanęta w zeszłym roku jako nowość metodowa w czterech różnych smakach. Jest skopex, jest krill z czarnym pieprzem, ser, ser słodki tofu i pomarańcza z czekoladą. Typowo metodowe zanęty. Później masz tutaj do klasycznego federa, nawiązując do serii Magnetic, tak jak jest na górze cała seria Magnetic, i tutaj do klasycznego federa z koszyczkiem w czterech różnych kolorach.
Mhm.
Później seria kilowa, też do klasycznego federa, cztery różne kolory. Później seria zawodnicza, seria Grand Prix, teraz w odświeżonym troszeczkę opakowaniu, z okienkiem widać zanętę. Dodatkowo tam też mamy pelety.
Ja właśnie bardziej y, lubię, jak są otwarte jednak te okienka, bo człowiek jednak jest wzrokowcem i jak wybiera, to
Tak, tak, tutaj chodziło o to, że, że, żeby zrobić grubą folię, żeby, żeby zanęta się, powietrze nie, nie, aromat nie ulatniał, no, to to wcześniej była zrobiona i nie było okienka.
nie ulatniał.
Teraz już jest, także dodatkowo właśnie dla metodowców też pelety, Method Basic, jasny pelet, Black Halibut czarny, później jest Red Halibut czerwony, Green Betaina z algami morskimi, zielony,
Widzę pieczywko na dole.
pieczywka, tak, żółte, czerwone, zielone, dodatkowo kleje do zanęt, konopie,
Przelecimy.
no, na każdą rybę, na płotkę, na leszcza, dwa rodzaje właśnie, karaś wanilia, czerwony robak, linowe, do wyboru, tak, tak samo z karpiem i nawet jest na, na brzane,
Od wyboru do koloru, tak? Można sobie to tak na Odrę by można było powiedzieć.
par, parmezanowa.
W sumie u nas jest dostęp do Odry. Co prawda trzeba kawałek stąd jechać, ale mamy jakiś, tak.
Mhm. No, bardzo się sprawdza, akurat brzanowa sprawdza się na Odrze, na, na wszystkie ryby.
Oczywiście nie byłabym sobą, gdybym czegoś nie zdobyła, nie kupiła. Tak więc teraz pokażę Wam, co udało mi się dorwać. Oczywiście na początek są to trzy katalogi, czyli mamy tutaj Serta również z Garbolino i innymi markami. Mamy katalog Robinsona na ten rok i Lorpio. Ja uwielbiam formę papierową. Kocham przeglądać katalogi, ponieważ mogę sobie zaznaczyć dowolnie, co mi tam wpadnie w oko, a nie tylko przeglądać. I, czyli mamy tego katalogi. Mamy tutaj z Magic Feedera w sumie cztery rzeczy. Na początek są to waftersy. Ze względu na to, że to jest w sumie nowa marka, bo oni dopiero od tego roku są. Dlatego się skusiłam na parę rzeczy. Bardziej nie na słodko. I zobaczymy, jak się to sprawdzi tutaj na wodzie u nas. I zaczynamy. Mamy waftersy czekolada, orzech tygrysi oraz kwas masłowy Scopex. Tu mamy takie dwukolorowe waftersy, ciemne, jasne, a tu mamy pomarańczowe. Do tego mamy również zanętę czarną Magic Method Mix Black. Sobie zobaczcie skład. Wybaczcie w tle moje dziecię, bo szału dostaje. Oprócz tego pelet, szprotka, sardynka. Wąchałam, miałam okazję powąchać na miejscu. Faktycznie daje taką rybą, rybą. Także spróbujemy, bo w sumie nie mam jeszcze chyba żadnego peletu na śmierdząco, bardziej na słodko do tej pory szłam. On jest w dwóch kolorach, taki jaśniejszy i ciemniejszy. Zobaczymy. To tyle jest właśnie Magic Feeder. Oprócz tego mamy żyłkę z Garbolino, Match Feeder, czarną. Mamy również zanętę Lorpio od Piotra Lorenza na płocie, czyli rybki, które teoretycznie mnie wyjątkowo lubią, czyli jest to płoć i wzdręga. Także zobaczymy.
I takie próbki były, znaczy próbki, coś jakby mogła powiedzieć za free, że tak powiem. Czyli mamy tu jakąś mieszankę od Osmo, która niestety nie jest opisana w dwóch kolorach. Jest to żółty i też taki różowy, neonowy. Ale jak wąchałam, to tak trochę mi miętą pachnie. I mamy również M C Karpia. Waftersy S siedemdziesiąt dwa. Miks naprawdę kolorystyczny. Wszystkie kolory tęczy, chyba tylko zielonego brakuje w nim. Więc w sumie fajna opcja. Zobaczymy taki o miksik. I tyle. Moje wszystkie zakupy, łupy z tych dwóch dni. Raz, dwa, trzy, czy to się kameruje?